No, skala jest na pewno dosyć duża. My też nie wiemy dokładnie, trudno jest to oszacować. Kryminolodzy, socjolodzy, socjologowie się zawsze głowią nad tym, jaka to jest skala. Myślę, że tutaj e, dużo mają do powiedzenia również służby. E, natomiast my badamy mm, to, co możemy badać, czyli docieramy do tych danych, które możemy badać. Na podstawie danych, do których docieramy, możemy wnioskować o dużej bardzo skali, szczególnie jeśli mówimy o komunikatorach dzisiaj, na przykład o Telegramie, który staje się, no, można powiedzieć, normą e, zakupową, jeśli chodzi o młodych, o młode osoby. To już nie jest taki dealer na ulicy, tylko to jest dealer przez Telegram. E, oczywiście do tego spotkania może z tym dealerem dojść, ale jest to kontakt przez komunikatory. E, mamy też Darknet, e, czyli środowisko nieco bardziej niszowe na pewno i tam jest nieco mniejsza skala, ale mówi się, że ten rynek też ma ogromne pieniądze, że to jest duża skala międzynarodowo. W Polsce jest troszeczkę może mniej, ale też bardzo ciekawe środowisko i też o tym na pewno dzisiaj będę opowiadał. Myślę, że to jest e, oczywiście kwestia e, na wielu poziomach. To jest kwestia prewencji, to jest kwestia edukowania. E, My jest, ja reprezentuję badania nauk społecznych, czyli właśnie przede wszystkim socjologię, komunikologię, medioznawstwo i tutaj po prostu naświetlamy to zjawisko, naświetlamy kulturę tego handlu narkotykami, także przez pryzmat edukacji, prewencji, ale też chyba przede wszystkim przez pryzmat tak zwanego harm reduction, czyli redukcji szkód. Czyli jeśli już rzeczywiście dochodzi do zażywania narkotyków, to chociaż może te miejsca można potraktować, czy można tych użytkowników, którzy używają te miejsca, no, uczulić na to, żeby zasięgali opinii innych, <laughs> robili to z głową, mówiąc kolokwialnie, jeśli już to robią, tak? Czyli doprowadzać do takiego harm reduction. Oczywiście ostatecznym naszym celem byłoby naświetlenie tego zjawiska i też w pewnym sensie edukacja, czyli, czyli na przykład uświadomienie edukatorów, że mają do czynienia z zupełnie inną skalą, zupełnie innymi narzędziami. No i oczywiście za tym odpowiednie działania edukacyjne powinny pójść.